Eukarioty – organizmy jądrowe. Na wyodrębnienie jądra z cytoplazmy organizmy potrzebowały około 1,5 miliarda lat. Proces ten tłumaczy teoria endosymbiozy. Ściana komórkowa przeszkadza we wzroście. Organizmy mające ją cieńszą lepiej sobie radzą w środowisku. Większe mają większe szanse przeżycia i rozmnożenia się. Cecha jest utrwalana, aż ściana całkowicie zanika. Komórka może teraz rosnąć większa i pochłaniać większe cząstki pokarmowe. Tak, teraz jest o wiele swobodniej. Komórka trawi pokarm. Pokarmem mogą być nawet mniejsze organizmy. Substancje odżywcze zostają wchłonięte do cytoplazmy. Prezentowany sposób odżywiania się to pinocytoza. Jak widzimy, błona komórkowa wpukla się, tworząc pęcherzyk pinocytarny i cała jej zawartość zostaje strawiona. W miarę powtarzania się cyklu zaczęły tworzyć się systemy pęcherzyków powstałe w wyniku zalewania pokarmu cytoplazmą. Owe pęcherzyki oddzielały coraz bardziej informację genetyczną od reszty ciała komórki, aż wyodrębniło się jądro. Komórka pochłania mniejsze organizmy, autotroficzne prokarioty, aeroby. Niektóre z nich nie zostały strawione. Zaczynają współpracować z eukariotem. Pęcherzyki powstałe z pinocytozy stworzyły siateczkę śródplazmatyczną i inne podobne struktury, m.in. aparat Golgiego, lizosomy, wakuole. Jest też najważniejsze, jądro komórkowe zawierające materiał genetyczny. A także mitochondria i czasem plastydy, które powstały dzięki pochłonięciu mniejszych tlenowych i autotroficznych organizmów. Dowodem na to jest własne DNA i rybosomy w mitochondriach i plastydach. Oczywiście nie wszystkie komórki miały obie te struktury. Te, które mają mitochondria, stają się aerobami, a te, które dodatkowo mają plastydy z barwnikiem, są samożywne.